A kontynuujemy sobie naszą przygodę jako Bayek bez jajek. Kurwa, że ja dopiero teraz wpadłem na to jego przezwisko. <laughs> I bawimy się w chowanego. To jest bardzo ważna. Bardzo ważna ta misja. Chowany. No, właśnie. Sru.
Beast, you will meet your end at
Mam cię! I co ja mam zrobić?
Soris, stay back!
A, pies! Znaczy hiena. Była hiena załatwiona, czyli każdy dzieciak to będzie każda jakaś przygoda. Jeden jest w ogóle w tym.
Penachte, hiert en
Jeden w ogóle jest w podziemiach jakiś? Mam cię.
<laughs> You found me. Your turn to hide.
Come away from there, Naila. You're getting in the priest's way.
Dobra.
Meduhem.
Dobra, dobra. Ten jeden jest na górze, to widziałem. A czemu ona za mną idzie?
Naila, are you following me?
Wypierdalaj.
You might get lost without me. It's a big temple.
Chuj ona za mną idzie. Czy on się tu wespnie? Wespnie się.
Yo, Asina, you must come down from here.
Siema młody. Czy tam młoda?
This would be a good place to watch the stars.
Only the priests are permitted here.
O.
You know that.
Yes, but I want to see.
Hush. Come down now.
Dobra już.
We can watch stars from the riverbank. Your father wants you to go home.
And I prefer to stay with you.
Znajdź ukryty ten. A ten gdzie kurwa jest? A, tam w dziurze.
Ah.
No w dół naciskam B, a on mi wszedł do góry jedno.
Are you going to sleep at our house again?
Keba, what in the name of the gods are you doing down there?
Mam cię.
I wanted to hide, but now I can't get back out. I'm scared.
Stay calm. I will help you out of there.
I co, jak mam mu...
Setbinet! Hiaset herkevtiu!
I jak ja mam go niby tu wyciągnąć stąd? Ja mam go wziąć na ręce, czy co?
Here! No one lives in Efe!
No i co?
A, dobra, kurwa.
This way.
Thank you, Uncle Bayek.
Ghost, that's the last of the children.
I co, mamy tu wrócić i co? Bo ja muszę znaleźć jeszcze ten zasrany... Co ja mam taki młotek przy tym? Ja myślałem, że to jest ten.
Look at this.
Chyba że on mi da ten swój.
Fraud abounds in your market. And you claim you can do nothing?
The dealings of the market are beyond me. Speak rather to the offending merchant.
Priest, you have proven as false as your mummies.
Menehet, your brood is delivered safely home.
Thank you, friend.
Hey, what did that fool want with you?
Some visitors, having purchased religious objects, are angry when our village has no more dead cats to sell them. Though not a merchant, I am often the means by which the aggrieved snuff their anger.
This matter needs a firm hand.
O Jezu, to jest bardziej rozbudowane. Nie, nie jest. Co ja mogę...
Thank the gods that this festival will soon be over.
Dobra, trzeba znaleźć to gówno. Spotkaj się z kupcami na targowisku. No nie, dobra, czekaj. Na jakim targowisku? Tym tutaj. Nie, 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 nie. Robimy to i trzeba dokończyć to zadanie Księga Umarłych. To jest tu obok. Ale to by trzeba było jakoś tutaj znaleźć. To jest tu na balkonie?
High position,
No właśnie. No właśnie! Pierdolę. Jak typowy asasyn, nie? Przez tyle czasu nic z tym nie zrobili, naprawdę. Że te postacie, kurwa, się ruszają jak gówno. Ej, tu nic... A, tu jest coś. Dobra, i to jest to? Tak. Dobra. Je. Dobra, zobaczmy sobie wyposażenie. Jakąś tarczę zdobyłem? Nie. Mogę zrobić napierśnik, zwiększa O! Zwiększa obrażenie przy walce wręcz. Nie, ja chcę napierśnik. Ja chcę, kurwa, napierśnik. I to też.
Dobra. Dobra, tam muszę jakoś wyjść tędy. Tędy nie wyjdę za bardzo. Tędy też. O! Tunel jakiś. Może tędy wyjdę. Ukończmy sobie tą misyjkę. To pójdziemy na ten targ zasrany i tam jeszcze jest taka jakaś ta niebieska misyjka. I może skoczymy już do Aleksandrii, żeby ją odblokować. Ja sobie mógł pograć poza nagraniem. A, to jest to ciało tego dziadka.
Old man, your book. May it guide you to your wife's side.
Poza... A, i miałem zdolności. Jedna. Dobra, na razie nie wydaje. Dobra, to jest zrobione. Teraz co? Ukryta ofiara. Co to? Dobra, pobiegnę tam, nie będę się tam tapał, bo to chyba dłużej potrwa niż przebiegnięcie się tego kawałka. Postępy śledztwa. Ale tych misji tutaj, kurwa, to jest przerażająca ilość. Huh? Ale bydło rogate, ale fajne rogi ma. Można coś z nim zrobić? Pogłaskać czy coś? Nie. Szkoda. A chyba w Syndicate można było głaskać wszystko.
This looks like a child made it.
Dobra, dawaj mi tego. O, kurwa, to nie jest tak... To nie jest takie łatwe będzie, tak? Kurwa.
Greetings.
Witaj!
You have come to the right place, Neb. We have everything you could possibly want.
What I want is to ask about false idols sold at the market.
I have heard rumors of such, but there is nothing to them. Now leave if you want to avoid trouble.
Okej.
Tell me of the fake mummies being sold here.
I have no desire to be dragged into this.
Menehet sent me. Your silence is an insult to his holy office.
I wish to anger neither him nor the gods. We are forced to sell items of lesser quality, or see our stalls destroyed.
Who is behind this?
I can say no more now. Let us meet tonight, where the village turns to farmland.
Okej.
We can speak more privately tonight.
Kupiec.
Outside the village. Find me southeast of here, near the fields.
Kupiec przyjdzie na farmę nocą. Tam. Dobra, pojedźmy tam i sobie naciśnijmy ten guziczek, co... Kurwa, nie to. Czego się boisz? Kurwa, drżej japę. Paciulok.
Amun, seti erdemi eni.
Whoa. Yeah.
Get out of the way! Get out of the way!
Whoa.
We must not fail! Cover my back! You will regret that.
Dobra, spierdalamy. Ja chciałem tylko zobaczyć, czy da się atakować tak ładnie.
Whoa.
To jest w ogóle... Aha, bo to jest to. Czego nie mogę zrobić. Są zbyt silni. Nadal.
I'd better return at night when we can speak freely.
Dobra, przytrzymujemy, żeby upływ czasu przyspieszyć. Rozmowa.
My friend, I am glad to see you have kept our appointment. Come, sit with me and share a drink of wine.
I do not have time for that.
<sighs> It is a beautiful night.
On nas wystawił.
Let us enjoy the coolness of the air for a moment before turning to business.
Merchant, I am not here to take in the air. Who is behind the traffic of false icons?
Well, you see, it is no simple story. There are many involved in this terrible affair, but they would all tell you the same thing. Pity the trusting man, for he suffers great pain. Seek evil, and you will always find it.
A jak w konia...
The path to knowledge is perilous.
No one will find your body once we feed it to the crocodiles.
Trouble here! This one's a worthy fighter. A shame his curiosity will be futile.
No, ładuję atak, kurwa! Nie, jebnę po prostu, kurwa, z tą walką tutaj.
Eat shit, Medjay.
Jest tak
I cannot wait to see what your guts look like.
Jest tak spierdolona.
Cyrus will not be kind, you.
Sailing unknown waters always brings the risk of shipwreck.
Szybko!
No one will find your body once we feed it to the crocodiles.
Ja pierdolę, ale to jest zjebane! Pierdolnięte to jest, generalnie.
Της γιγνώσκει εκ των προτέρων, ουδέποτε φαντάστην ότι θα φτάναμε εις το σημείο.
A man who fights as well as you can perhaps afford to be trusting.
Talk, or you will meet the same fate as your friends.
That will not be necessary. Among the dunes, southeast of here, is the bandit camp where the fake mummies are made. I suppose you would go and destroy it now.
Nie pierdol mi nawet, że to będzie znowu ten sam obóz bandytów, który już trzeci raz będę robił.
Better I smash the camp than your head.
Bo jebnę. Nie. Na szczęście to ten obok. To ten drugi.
Destroying these forgeries will earn the favor of the gods. As Ra lives. What a disgrace. Whoa.
Dobra, nie. Biegniemy na przełaj.
Whoa.
Dobra, lecisz. No ja wiedziałem, że to tak będzie. Przestań to robić.
Whoa.
Biegniesz na luzie, no nie przesadzę. A to jest ten, co żebym na cicho go całego zrobił.
Hey, hold on.
Whoa.
You will not escape. Join the dead.
Piękna sprawa. Tu jest jakiś gościu. Tu jest dwóch, tu jest... Są konie. I tyle. Dobra, znalazłem bandytów i co mam zrobić?
This place is heavily guarded.
Dobra, kurwa, rozjebię ich po prostu. No i co ja mam z tym zrobić? Aha, po prostu to rozwalić mieczem.
Ale nie mam ukrytego ostrza w ogóle.
Menehet will rest easy now that this is done.
Porozmawiaj z Menelem w świątyni. Ja pierdzielę. Znaczy spoko, że jest bardziej w ten. Jaka tarcza znowu. Spoko, że jest bardziej rozbudowana misja. Taka podróż. Ale z drugiej strony trochę jest to upierdliwe. Z pewnych względów, że jest bardzo duży rozstrzał lokacji, do których trzeba pobiegać. Znaczy aż taki nie jest, no ale trzeba kawał przelecieć w sumie nieciekawym terenem. To pod tym względem jest to takie szep. A tak to całkiem fajna taka misja. Tutaj, że niby oprowadzić, tutaj chowany, ale się okazuje, że ten jakiś problem mają, no to pomagamy. Pod takim względem całkiem spoko. Gdzie on tam się ukrywa? Chyba dalej nie mógł.
Ah, here you are.
Siema.
I've dealt with the trafficking of false mummies.
Czekaj, bo tu coś se leży.
Thank you.
How can I ease the burdens of an old friend?
Tonight, we will stage a grand spectacle. Our goddess Sekhmet defends the people against Isfet's chaos. But Pamu, our champion, is nowhere to be found. The High Priest will judge me responsible for his absence.
I'll have a look.
Sekhmet bless you. His home is near the market, but check the tavern first.
Co? Jeszcze coś?
It pains me to ask you for a further favor.
Ja pierdziłem, jakie rozbudowane misje są od tego siomka.
Pamu does like a drink now and again.
11 poziom już mam. Dobra, gdzie ta misja jest? Dobra, rozejdźmy się wokół jego domu. Ja się tapnę, pierdolę to. Tapnijmy się tam, to nawet aż tak długo się nie wczytuje. Zlokalizowano cel.
This must be Pamu. Ugh. The man stinks of beer.
Oh, thank you. I've been trying to get him to leave for hours.
I co, mam go zanieść po prostu do świątyni? No to mnie ciekawi, co to jest. Bym chciał na odcinku zrobić. Może to zwykła misja jest po prostu nieodkryta jeszcze. Chociaż ona ma taki inny kolor. Mo.
Ale choćby gówno maleją, niech lwy na nas patrzą. Jak niesiemy jakiegoś kurwa pijoka. Ja, ten zaś jest tam na drugim końcu pewnie. Tam gdzie żeśmy z nim gadali. Czy zaraz będzie, że my będziemy grali w tym przedstawieniu? Dobra, i zakręcik. I myk.
Menehet.
That is Pamu! What has happened to him?
No jebał się.
His passion for toasting Sekhmet has exceeded his head for drink.
This is a disaster! People have come from the Red Land and the Black to see him fight.
If a fight is all that is needed, I could replace him.
No kurde, wiedziałem.
Of course, Medjay. You honor yourself in saving me from disgrace. Speak to the High Priest in the temple courtyard. He will take care of the rest.
Okej. Czyli cofamy się na dziedziniec z powrotem. Walka na śmierć i życie? Brzmi jak świetny plan. Kurwa, już 20 minut.
Your Holiness, I am here to fight for Sekhmet.
You're not Pamu. He was meant to play Sekhmet.
Pamu is ill. He is recovering at the temple.
Fine. Follow me.
Dobrze, I follow you. A w ogóle to było chyba automatyczne followowanie. Fajny strój. Ciekawe, czego dostanę.
Do not fear. Sekhmet will receive a fine tribute.
Beloved of Sekhmet, who illumines the double land with her flame, we give thanks for your presence on this sacred night.
Ja, czas poczuć krew.
Should malice cling too strongly to your hearts, Isfet, the evil one, shall smite the goddess
Niebieski, zielony płomień.
and condemn Yamu to 100 seasons of darkness.
Ten jaką ma maskę.
But should your hearts be pure, the goddess shall favor us, shielding us from the obscurity of chaos.
Dobra.
Let the battle Begin!
Good fighter. I watched him fight a wild beast.
Since a time unknown, Sekhmet the lioness has shielded us from Isfet's greed.
Wait, which one is Sekhmet and which one is Isfet?
Isfet was once husband to Ma'at, goddess of order.
Ej, ej!
Tampering with her scales of judgment, he grew fat on the souls of mortals.
Kurwa, co on taki twardy?
Ma'at cast him out of the Hall of Justice. In his hunger, he returned. But Sekhmet knew his heart and guarded the door against him.
Have bet on Sekhmet!
Their battle lasted 20 days and nights before Sekhmet
Her fighter can't lose!
Kurwa, ale twardy jest, a ten cały czas mi gada do ucha i mnie to rozprasza.
subdued the Lord of Chaos. The lioness's fangs will cleave the darkness. Sekhmet's might enlivens your arm. The warrior of Sekhmet beats back chaos.
Ła, ła, ła! Ty, ja tego nie przejdę, ty.
Sekhmet's the warrior of back chaos.
Co on jest taki... Ale on jest za twardy, kurwa, to jest głupie.
The lioness's fangs will cleave the darkness.
No regeneruj się.
Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire.
You have to win, Uncle.
Warrior of Sekhmet, stand proud! The goddess protects her favorite from every impurity.
Czyli od nowa, ale... Ja pierdolę, no ja takiego...
You can do it.
Ale czemu on ma lepsze ataki ode mnie?
With me fighting for you, Uncle Bayek.
Sekhmet's might enlivens your arm.
Nie pierdolę, ja tak nie mogę zrobić, jak on...
The lioness's fangs will cleave the darkness. Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire.
No... No dawaj, no!
Sekhmet's might enlivens your arm. The warrior of Sekhmet beats back chaos. Look, his weapon is bathed in
No ładuj ten atak, sup...
The warrior of Sekhmet beats back chaos.
Watch out, Uncle.
The lioness's fangs will cleave the darkness.
Ja pierdzielę, jaka tu ta walka jest przejebana.
Sekhmet's
No, naciskam X jako unik i chuja w dupę normalnie dostaję generalnie. On mnie dalej
The lioness's fangs will cleave the darkness.
napierdala.
The warrior of Sekhmet beats back chaos.
No regeneruj, kurwa to... Czemu tylko jedna kreska mi się regeneruje?
Sekhmet's might enlivens your arm. The warrior of Sekhmet beats back chaos.
Chase away our bad luck!
Ja go uderzyłem, ale ja dostałem. Super.
Win, Uncle.
The lioness's fangs will cleave the darkness.
Let me fight him for you, Uncle Bayek.
Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire. The lioness's fangs will cleave the darkness. The warrior of Sekhmet beats chaos.
Dobra.
Sekhmet's might enlivens your arm.
Dobra, mamy ten tryb śmieszny. Spamujemy. Spam, spam. Pokonany. Jezus, ale bardzo tutaj jest ta walka ciężka. Chłop o niższym poziomie ode mnie. Nie wiem, te kontry są jakieś spizdy.
I could swear you were the Blood Eater herself.
Ah, the priest's recounting of the battle between the goddess and Isfet was new to me.
Znaczy nie dostanę. Stroju jeszcze mi zabrali mój strój, który miałem pierwotnie.
It is a tale of his own invention. You will not hear it outside Yamu. Would that you'd agree to stay with us longer, but I know that greater duties call you.
I'll say goodbye to the children before I leave.
No chyba koniec tej misyjki. Od tego Menelaosa.
Do so. They'll miss you. You are always welcome in Yamu, whenever your journeys bring you to our nome.
Okej. Piękna sprawa.
Keep the mask and staff of the goddess as poor tokens of our respect.
Kostium dostałem. Schemat, kostium, odzienie. Odzienie. A nie schemat, tylko szamet. Dostałem. Dojebany, dojebany. Zdolności, mam 2 punkty. Co to jest? Ej, to w sumie całkiem niezłe. Ale sobie wezmę to. I to. W wojownika bardziej pójdę, bo kurwa cienko idzie to wojownikowanie. Dobra, idziemy jeszcze to na szybkości zrobić. Ale fajny ten. Fajny ten kostium. Prawda, chuja widać, bo trochę ciemno jest, nie? Ale generalnie jest fajny. Dobra. O co tu chodzi z tą misją w ogóle? Interakcja? Sprzedaj? No to jest ogólnie jakiś handlarz. Co mi sprzedaj? Jej pierdołę. A co mogę u niego kupić? Kryształ. I schemat Heka. Tajemniczy przedmiot. Zawiera jakiś dziwne. Dobra, rozmowa.
Medjay, great warrior, come.
A to jakiś gówniak jest. Ja myślałem, że to jakiś chłop, który po prostu se siedzi.
I sell you what you want. You need it, I have it. If I don't have it, you don't need it. Red Has your back in these desolate lands.
You are but a boy. How did you come by such fine treasure?
Jezus, fajny jest głos, że przez tą maskę gada, to jest fajny szczegół bardzo.
Plucked from the ancient lands of the desert, the sunken vessels of the Nile, refined by handmaidens of the gods, weaponry forged in Nubian mines, Persian jewels and Assyrian treasures.
Dojebanie, że tak zrobili.
I have it all.
I see. You are well traveled for such a young man.
Old wisdom, Neb, I have acquired from long nights in the desert with my camel.
I will see what you have.
Come, look around. If you want good, Neb, I have other jobs too.
Bazar Nomad. Bazar Nomady. Ikona wskazuje bla bla bla. Aha, to nie jest misja, to po prostu mi odblokowało nową jakby... O, ale tu jest jakaś... Ale to już to zrobię raczej na... Poza nagraniem. Sobie obczaję jeszcze, co tu można zrobić z moim poziomem, bo ja mam 11. Tu bym mógł, ale tu nie idę na razie. Generalnie z 11. To ja mogę... Chuj. Nie no, ja tu poczyszczę to miejsce tutaj. Całe. Czy tu w ogóle jest jakaś lokacja? Ten to jest w końcu jaki poziom? 15, no to chuj. Dobra, tym akcentem zakończmy sobie odcineczek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia w następnych Elo Elements!